Siemaneczko, widzowie, z tej strony jak zwykle KrowoPtak, a dzisiaj już drugi odcinek z naszej serii z G cztery Skinsa, naszego przeukochanego G cztery Skinsa, na którym wczoraj troszeczkę parę dwa złote chyba bodajże zarobiliśmy. Yy, dzisiaj mamy trochę większy budżet, bo dwadzieścia złotych około. Mam dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt. Wczoraj trochę przewaliłem, dzisiaj trochę przewaliłem, mm, bo wydałem to wszystko, miałem dziewięćdziesiąt groszy. A do złoty dziewięćdziesiąt miałem, chyba. Czekajcie. Nie, miałem dwadzieścia, miałem e, dziewięćdziesiąt groszy, do, do, doładowałem dzisiaj dwadzieścia złotych, ale bonus plus pięć procent z naszym kodzikiem, który zachęcam was do wpisywania, ponieważ o tutaj o, nie ponieważ y, y, no, pięćdziesiąt pięć procent kurwa mać, wysłowić się nie mogę, no sorry, ale yy, po wpisaniu mojego kodziku, tak jak macie tutaj w prawym dolnym rogu ekranu, yy, dostajecie plus pięć procent yy, przy depozycie, plus <clears throat> dodatkowo <clears throat> dodatkowo darmową skrzyneczkę Milspec za złoty sześćdziesiąt. Mm. No to co? Przechodzimy sobie do odcineczka. Także co? Eee, oczywiście też zasubskrybujcie nasz kanał, bo to mój kanał. Dobra, jeden, jeden grzyb w sumie. Mm. No, zasubskrybujcie. Bardzo was proszę o to, ponieważ mamy słabe zasięgi. I jeszcze zalajkujcie, proszę, udostępnijcie. Dobra. Mm. Najpierw otworzymy sobie, bo jak widzicie, tutaj mam tysiąc trzysta pięćdziesiąt gemów. Więc przechodzę sobie tutaj na Gems Case'a i otworzymy sobie. Hmm. Zastanawiam się, czy nie otworzyć dwóch y, starterów. Coś. Coś jakiś lag, czekajcie. Bo jakiś lag jest. O, jest. Zastanawiam się właśnie, czy nie otworzyć tej, bo tutaj mamy w tej droższej, to jest to za tysiąc. Mamy tutaj no słaby lucik.
Dobra, trudno, najwyżej stracę, otwieram to za tysiąc. Pozdro, lecimy. Mam nadzieję, że od razu jako pierwsze coś spoko. P Grima, dobra, P dziewięć konka. Co my tu mamy? osiemdziesiąt osiem groszy. Nie, no nie jest, nie jest tak źle i nie jest tak dobrze w sumie. Mogło być lepiej. Sprzedajemy oczywiście. Mm. No to drugą nas już nie stać. To, a. To teraz. Yy, myślę, że możemy sobie spróbować bitewkę. Jeszcze żadnej bitewki nie było u nas. Na kanale nie było, więc możemy sobie spróbować jedną. Jakąś za osiem złotych może. Coś koło tego. O, tutaj mamy za osiem złotych pięć milspeków. Kurczę, to nie. Oczywiście otworzymy sobie moją ulubioną skrzynkę z tamtego odcinka, czyli pięćdziesiąt procent Cyrex, na której straciłem dzisiaj sporo. siedem, osiem złotych. Kurczę, ciągle tutaj jest na live'ie. Już na dole. Nie ma żadnych spoko nawet teraz. Dwa stickertery. O, myślę, że to Farmit i dwa golcony. Dobra, dołączamy sobie. Farmit i dwa golcony. To jest ryzykowne, bo ja nie wiem, co jest w tym Farmit. W golconie tak średnio wiem. Kurczę, nie zdążyłem. Zobaczmy. Bo tam było jeszcze, widziałem trzy golcony. Ile? Ej, nie, no spoko to jest nawet. sześć dwadzieścia, nie myślę, że oni zyskają na tym. Wygran. O, patrzcie. Za osiem złotych skinek. To już ten. Zyskał. No farmi trzy sześćdziesiąt osiem. To jest opłacalne golcony. Wygrał dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt. Co jest? Dwie dychy na plus wyszedł. Pozdro. Jeśli wiecie, to kto jest, prześlijcie mu ten materiał, zobaczy. Mm. Nie masz tam tej s-, O! Ej. Nie, za drogie, kurczę. Mm, dziesięć... Nie no. Dobra, czekajcie, że nie było takich lagów. O, dwa golcony. Dołącz do bit. Nie, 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 do zło, do złe mi chyba dołączy. Tak.
No a poza tym i tak boty jest. No to po co? Hmm. Kurczę, no muszę sobie znaleźć jakąś bitewkę szybciutko. Jeden Goldson. O, dwa razy Cyrex. Kurczę, no wywalają ciągle tak szybciutko. Jest. No nie, nie ta. Już nie ma tam tych dwa razy Cyrexów. A nie, jest, właśnie to jest to. No i nie ma. Kurczę, ale patrzcie jak. Bo te Cyrexy to one są według mnie spoko. Kurczę, ale... Dobra, to ja sobie stworzę bitewkę. Stwórz bitwę. My sobie sami stworzymy, to nie będziemy musieli czekać. Znaczy będziemy musieli czekać, ale... Mm. Dobra, co my sobie tu damy? Myślę, że możemy dać Goldsona i dwa razy Cyrexa. O, za osiem osiemdziesiąt. Spoko. Albo nie. Dobra. Dobra, jest spoko. Dobra, lecimy grubo. Lecimy dwa, dwa Goldsony, dwa Cyrexy. Mm. Trzech graczy, publiczna. Stwórz bitwę G cztery Skins. Dobra, mam nadzieję, że ktoś szybko dołączy. Jak nie będzie za parę sekund, to sobie przywołamy boty. Hmm. Widzę, że ludzie nie są aż tak bardzo zainteresowani tymi Cyrexami, zwłaszcza, bo Goldsony to widziałem szybko chodziły. Albo tym kombem. Jak chcesz, to jak w pewnym momencie mi, może mi po prostu yy, mikrofon trochę... Mogę ciszej mówić, tak jakby to wam się będzie tak wydawać, tak naprawdę będę mówił tak samo. Ale bo mam mało baterii w mikrofonie. Więc ja mam z krawatowego korzystam. Więc jak coś, to... Dobra, boty bierzemy. Przywołujemy. Mam nadzieję, że proszę, muszę wygrać. Ja chcę to bardzo wygrać, bo to jest takie... Jak nie, z moim szczęściem to ja to pewnie i tak przegram.
Na pewno to przegram. Bo to jest niemożliwe, żebym ja coś w ogóle na tym zrobił. Ej, ale ja już żałuję, ja już żałuję, że to zrobiłem. Już żałuję. Ja nie mogę. Ale ja już i tak żałuję. Bardzo żałuję tego wyboru, że to zrobiłem. Co jest? Famasa za sześć złotych. Nie, ja, ja strasznie, po co ja to robiłem? Co jest? No i teraz przegrałem. Pozdro. Pozdro, przegrana. Gdyby teraz mi dwanaście, trzy pięćdziesiąt jeszcze. No i najgorszy jestem jeszcze. Ja nie mogę. I on dwadzieścia jeden złotych. No bonus, chociaż coś może dobrego będzie. Ile? dwadzieścia cztery grosze. Sprzedamy sobie. Mm. Dobra. Przewalona dyszka. To teraz sobie weźmiemy dwa goldsony. Albo wiecie co? Teraz sobie nie będę szedł sobie w, w bitewkę, tylko po prostu dwa goldsony. Myślę, że będzie bezpieczniej trochę. Bo bity, bitwy to jest jednak ryzyko. Spore. Hmm. Gdzie są te goldsony? Prestiż, nie. On, one skin loose. Ej, o! Tylko znam to pewnie bez to. Gdzie jest Goldson? Gdzie jest Goldson? No na żadnej skrzynki, no tylko na Morka nas stać. Ale Mork podobno y, był dobry, już nie jest. Nie podobno, bo po tych testowych to widać. Popatrzyłem. Mm. Dobra, wpisuję sobie gol. Goldson to jest partner? Za dwa złote? Co jest? Dwie. Ej, możemy tutaj mieć skinkę jakiegoś. Ile on? dwadzieścia cztery złote. No na Goldsonie ciężko będzie trochę zarobić. W sumie. Ale trudno. Dwa Goldsony, lecimy. cztery złote. Pewnie tracę. Tracę na sto procent. Nie ma co. Tracę. To jest... To jest... To jest gwarantowane. No. I pewnie zarobię na tym dwa złote. No, trzy złote. Równo trzy złote. Złotówkę straciłem. Dobra, jeszcze sobie jednego otworzę. I lecę na Trex.
No i kolejny stracony hajs. Pozdro. To jest jakieś pięćdziesiąt groszy. Złoty dwadzieścia cztery, no to lepiej niż ja ten. Teraz dwa Syrexy otworzę. Ale to jest takie słabe, Boże, po co ja to robię? Pamiętajcie, nie róbcie tego. Trudno, że z moim kodem i tak dalej, nie róbcie tego. To jest nieopłacalne. Stracicie na tym. No chyba, że się dam pofarci strasznie. Gdzie to jest teraz? Gdzie ten Cyrex? Co jest? Gdzie to jest? Ej, kurczę, nie ma. O, jest, pięćdziesiąt procent Cyrex. Mm. Dobra, dwa otwieramy. Dobra, pozdro, stracony hajs, stracony hajs. trzy czterdzieści dwa mam. No, i to pewnie będzie trzy pięćdziesiąt dwa i dwadzieścia cztery grosze. trzy czterdzieści osiem, boż. Ale na tym straciłem strasznie. Mnie nie stać teraz już. Dobra, ostatni Cyrex i wychodzę stąd, nie ma co. To jest, to jest jakieś... No. I wykrakałem i teraz pewnie będzie trzy czterdzieści osiem. Jakieś trzy pięćdziesiąt dwa, no. No kurczę, no dobra, nie, ostatnia i wychodzę. Ostatnia i wychodzę. Yy, ja już się z wami będę powoli żegnał. Yy, także co, widzimy się w kolejnym odcinku. Kurczę, co ja robię w swoim życiu? Sprzedaj. Jakiś maintenance mi wyskakuje. Sprzedaj. Sprzedaj zaznaczone. No czemu mi to nie chce sprzedać tego? Kurczę, nawet sprzedać jeszcze nie mogę. Dobra, sprzedam to po odcinku.
Albo wiecie co? Może tak. Poczekajcie chwileczkę. Dobra, także jak widzicie, doładowałem sobie pięć złotych. E, czyli ile? Razem z bonusem pięć procent. Oczywiście z mojego kodu. Z mojego kodu KrowoPtak, który macie w prawym dolnym rogu ekranu. Za który dostajecie darmową skrzyneczkę Milspec plus yy, pięć procent do depozytu. Właśnie za te pięć procent dostałem dodatkowe grosze jakieś, bo pięć złotych. Czekajcie, pięć procent. pięć groszy chyba. Chyba. Dobra, to ja właśnie pomyślałem. Teraz mam sześćset tych gemów, więc stać na Gems Case'a tego tańszego. Może tam jakieś trzy, dwa trzy złote będą. Znowu, znowu laguję. To przez tego O B S-a, O B S-a głównego. Mm. Dobra, to wiecie co? Ja zrobię to tak. Yy, otworzę skrzynki bez O B S-a już i porobię screeny dropu. Także ja już się z wami żegnam. Napiszcie w komentarzu G four Skins, yy, jeśli chcecie więcej odcinków z tego. Jeśli wbijemy tutaj hmm, dwadzieścia, to będzie wyzwanie, bo ciężko będzie. Na żadnym odcinku jeszcze nie miałem dwadzieścia odcinku, nie na shorcie. Na shortach to miałem paru, ale na odcinku. Napiszcie, jak wbijemy tutaj dwadzieścia lajków, to rozdam wam. Hmm. Dobra, skinka za dwie dychy jakiegoś, bo dwadzieścia lajków, dwie dychy. To w kolejnym odcinku wam to rozdam, jak wbijecie tutaj dwadzieścia lajków. Także no, my już się żegnamy. Subskrybujcie kanał i pamiętajcie o kodzie, macie w prawym dolnym rogu ekranu. Udostępnijcie to, aby szybciej wbić yy, ten próg dwudziestu lajków. I myślę, że takie, ogólnie myślę, że takie te, mm, że takie gifty, takie konkursiki, yy, rozdania będą na każdym odcinku z G four Skina. No i w ogóle napiszcie G four Skin jak chcecie, to już mówiłem, ale jeszcze raz powiem, napiszcie G four Skin w komentarzu, jak chcecie więcej odcinków z G four Skinsa, bo niedługo jeszcze będę nagrywał z C S dwa. Yo, siema.